Hejo widzowie, dzisiaj robimy odcinek nie z Minecrafta, tylko z gry One Armed Robber ze Steama za free, wiadomo, za darmo, tam macie nazwę całą, czekajcie. Dobra. Przywitaj się, Mrok, bo tutaj mamy gościa dzisiaj i w ogóle
Witajcie,
raczej przez wszystkie odcinki będzie z nami. No przywitaj się, ja się napiję wody.
witajcie, witajcie, z tej strony Mrok. Mimo tego, że jestem chory, jestem podziurawiony, ale to tam prawdziwe życie, to ważne, to postanowiliśmy nagrać taki odcinek. Mamy nadzieję, że ten content wam się spodoba, że będziecie chcieli więcej takich gier i że będziemy mogli na tym jakkolwiek się wybić.
Dobra, jestem.
Dziękujemy i zapraszamy do oglądania.
No, jak chcecie, żeby była jakaś różna inna gra, żebyśmy ją nagrali, jakaś darmowa albo coś w tym stylu, żebyśmy ją nagrali, jakoś zrobimy z tego kilka odcinków. Po prostu napiszcie w komentarzach, zostawcie oczywiście suba z dzwonem, lajka zostawcie. Komentarz zostawcie, jeśli chcecie więcej takiego właśnie, jak powiedział Mrok, kontentu z takich różnych gier fajnych. I mamy jeszcze taką jedną bardzo podobną grę One Armed Cook. Chociaż nie wiem, czy wy będziecie chcieli z tego nagrywać. Po prostu napiszcie nam gry w komentarzach, jakie możemy zagrać. No i w sumie to tyle, no. Dzisiaj robimy akurat jubilera, to najgorsze, bo właśnie tutaj mamy 6 różnych rzeczy. Tutaj te gry są płatne jakby. Tu macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Najtrudniejsza chyba jest to. Orbital Bank jeszcze chyba nawet nie zrobiliśmy, czy zrobiliśmy? Nie, chyba nawet nie zrobiliśmy Orbital Banku, ale nie jestem pewny, czy zrobiliśmy. Na pewno zrobiliśmy A, no to wszystkie zrobiliśmy.
Nie, robiliśmy. Robiliśmy.
Jak chcecie, to możemy, jak będziemy, ktoś z nas będzie miał punkty takie złe, tutaj złodziei, takie punkty, no nie wiem, jak wam powiedzieć. Jak ktoś z nas będzie je miał, to kupi sobie po prostu grę i będziemy, znaczy tą mapę i będziemy ją robić. Ta mapa akurat dla Black Diamond Casino jest bardzo podobno trudna. Sam robił ją Mrok i jest bardzo trudna podobno, bo na dobrych wiatrach 30 minut się robi tą mapę, więc ten odcinek, jak będziemy to mieli, ten odcinek będzie trwał około godziny, myślę. Więc widzowie, z tego nie wiem, czy nie zrobimy od razu live'a, ale to już zostawimy na kiedyś, tak jest?
Wydaje mi się, że do kasyna chyba jednak live będzie, bo ta mapa jest tak gigantyczna, że ja ją robiłem prawie 2 godziny z kolegami, z 5 kolegami, robiliśmy to prawie 2 godziny. Ja tak naprawdę stałem, tylko czekałem, aż oni wszystko ukradną i to 2 godziny robili prawie.
No widzowie, to wydaje się trudną mapą, jeśli widać tutaj estimated take 150 do 350 tysięcy, a sam jubiler potrzebuje tylko 15, czajcie to widzowie?
Bo 4 razy startowali.
15 albo 40, chociaż ja tam nie wiem, 15 chyba.
No więc to będzie nieproste, no nie? No i jak coś, to już nie przedłużamy, bo to już ta intro trwa kurde z 3 minutki, więc już przechodzimy do odcinka, dawaj ready. No i po prostu będziemy już zaczynać rundę. I dzisiaj wam wytłumaczymy, oczywiście Mroczny nagrywasz też na swój ten POW. Zaraz Mroczny sobie zrobi swojego powa, oczywiście.
Tak, już.
No, bo już widzowie, jak coś, to będzie wstawiony taki drugi odcinek, taki druga część tego.
Już odpalam.
Oczywiście z mroka jakby powa, bo wiadomo, że to jest praktycznie to samo, ale no to jest jego będzie jego POW, jakbyście się pytali coś, czego nie zrobiłem, a zrobił mrok, więc będziecie tak mieli. My to zrobimy nie po cichu oczywiście, tutaj szybko. Tutaj wszystko. Ojej, oj, za szybko widzowie, za szybko troszeczkę, wiecie? Bo kamery nie były wyłączone, wiecie, tam.
Mój pow jest już odpalony.
Możemy zrobić, widzowie, tak, że zrobimy to nie po cichu mrok po prostu i będziemy mieli, SWAT będzie nas gonił i po prostu nie będziemy robić powerboxów, że tylko to zrobimy, co? Myślisz?
Ale że tą pierwszą część, czy...
No to teraz co robimy? Tego po prostu jubilera bez sejfu, który będzie w drugiej części oczywiście. Zrobimy po prostu tego. Nie będziemy zwracać uwagi na SWAT, ani policję oczywiście, ani powerboxy, po prostu ukradniemy i uciekniemy, tak?
No, jakbyś tylko poszukał, to ja bym tylko poszedł wyłączyć kamerę i
No to możesz iść, to dobrze. Widzowie, poczekamy chwilę, będzie wstawiony POV mrocznego, co on robi tam, mroka. Po prostu chwilę sobie poczekajcie, widzowie, przewiniecie sobie po prostu filmik, dopóki nie będzie po prostu zrobiona kamera, jak chcecie. No i po prostu,
No nie, ja nie będę wyłączał alarmu, bo nie wchodzimy, jeśli nie wchodzimy do sejfu, to w takim razie bez sensu, to ja tylko zrobię
no, po prostu on wyłączy kamerę, żeby nie zauważyły nas i zabijemy tych różnych guardów. I po prostu będzie git.
Ja tylko... Czekaj, bo co...
I widzowie, pamiętajcie też, oczywiście za chwilę wam pokażemy, co musicie zapamiętać.
Okej.
Jeśli macie jakieś wątpliwości co do naszego filmu, na przykład czegoś nie zauważyliśmy albo to pominęliśmy, że po prostu zrobiliśmy to tak szybko, że nie wiedzieliście, jak to zrobić, po prostu napiszcie nam w komentarzach. Ja tam z Mrokiem zobaczymy i wytłumaczymy wam w następnym odcinku, jak to zrobić, dokończymy na chwilę, nie?
Dobra.
Dobra, no, a wyłączyłeś kamerki?
Nie, ale to zaraz się zrobi. Chciałem, że to tam podrzucić. Jemu heada.
No widzowie, to będzie... O kurczę. Ajajaj. Widzowie, za szybko się pośpieszyliśmy, tak?
Ty się pośpieszyłeś.
No, troszeczkę się pośpieszyłem, bo tak wiecie.
Bo to restart, wziąłem bronię.
A, no to dobra. Ja po prostu, widzowie, wiem, że to troszeczkę nudne, że tak voted to restart, voted to restart, no ale trochę tutaj porobicie błędów na pewno, jeśli jesteście początkującymi graczami, jakby tak powiem. Mrok na szybko zrobi kamery, jeśli zrobi kamery, to po prostu od razu powie wam, znaczy powie nam od razu, czy kamery wyłączone, czy coś w tym stylu. Okradamy szybko dół bez sejfu. Safe będzie oczywiście w drugim odcinku. No i po prostu szybki speedrunning zrobimy. Wy tak nie musicie robić na szybko. Są też kolejne inne sposoby, trudniejsze troszeczkę nawet zrobić bez sejfu. No ale my tu zrobimy na szybki speedrun. Wytłumaczymy wam oczywiście, jeśli będziecie chcieli, wytłumaczymy wam na przykład powerboxy, jak działają równo, nie? Możemy wam zrobić też, widzowie, filmik z ciekawostek z tej gry, nie? Bo my znamy dużo ciekawostek. Jeśli wiecie, jak możemy wam zrobić taki oddzielny filmik, że wszystko wytłumaczymy, co, jak działa, wszyściutko, nie?
O, to tego.
No. Czy są jakieś bugi w grze na pewno, tłumaczymy wam.
Jednego buga ostatnio udało mi się znaleźć.
No. No, zrobiliśmy to poza kamerą. Oczywiście poza odcinkiem zrobiliśmy te twoje latanie trochę z bugiem. To był taki bug, ale nie wiem, czy widzowie to naprawili, bo chyba to naprawili, bo już tak średnio działa, nie? Mogę sam sprawdzić, ale to w sumie w następnym odcinku. To jest związane z torbą, z wszystkim po prostu. Dobra, chodź.
Ja potrzebuję...
Wyłączyłeś kamery, czy jeszcze nie?
Nie, muszę wziąć teraz bronię i z tym.
Widzowie, on po prostu ma bardzo dużo itemków, nie? Bo on ma 6000 level, nie powiedział. I on jest po prostu 6000, no właśnie mówię, że on ma bardzo duży level i ma wszystkie bronie, ale no dzisiaj mi...
6000. Weź schowaj ciało tego strażnika.
Co? A ciało? Dobra.
No, żeby nikt nie zauważył.
No właśnie, widzowie, trzeba też ciało zabierać, żeby nikt nie zauważył, bo jak zauważy ktoś, to już musicie restartować. Oczywiście możecie to robić nie po cichu. My tutaj, wiecie, jesteśmy troszeczkę pro. Oczywiście mówię tylko o mroku, bo ja tak średnio, ale skryłem ciało ładnie. No i on jest taki dobry, że wiecie, po cichu próbujemy wszystko zrobić, bo ja tak nie po cichu, to tak średnio się to robi. Bo przyjeżdża wam policja, SWAT i te różne takie oślepiające tarcze. Ogólnie to nasza trzecia próba nagrania odcinka po prostu i nie chce nam się więcej robić, okej? O, utility karta. A jak wyłączysz alarm, to od razu wchodzimy, widzowie, kradniemy na szybko. To będzie takie, wiecie, szybkie kradnięcie. Oczywiście was nie namawiamy, żebyście robili jakieś speedruny, po prostu żebyście to zrobili. Nie mamy oczywiście żadnej współpracy z tą grą, po prostu nudzi nam się troszeczkę, <laughs> można tak powiedzieć.
Kamera to...
No i po prostu zrobimy taki content, nie?
Mhm.
Jak wyłączysz... Ja poczekam sobie, postoję sobie, widzowie. Oczywiście wstawimy też odcinek z jego powem. On tam będzie miał więcej do pokazania, jak to zrobić, wyłączyć te kamery i te różne, nie?
Mhm.
No, tylko coś sprawdzę, widzowie, tutaj dobrze jest.
Ja sobie sprawdzam, czy się nagrywa.
Nagrywa się, nagrywa, właśnie sprawdzam, czy się nagrywa. Oj, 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 coś się klikło. Dobra, nagrywa się, na pewno się nagrywa, bo widziałem.
U mnie, to się tam...
Widzowie, patrzcie, jakie on ma rzeczy w ogóle. On stoi w miejscu, nie wiem czemu. Czemu stoi w miejscu?
Już, już.
A dobra, już myślałem, że mi zlagowało grę. Chodź. Wyłącz kamerki na szybko i po prostu lecisz.
Jak złączyłem, co chodź, bierzemy worki i dajemy po
A dobra, wyłączone są kamery, to widzowie, patrzcie. Robimy to tak. Jest ochroniarz, są ochroniarze.
To nie da się zauważyć.
Po prostu robimy tak.
Najpierw zrobimy tak.
Szybko zastrzelimy sobie ochroniarzy, dobrze. Widzowie, patrzcie.
Kulka.
Oj, oj, oj. Dobra, trudno, robimy, widzowie. To nie będzie takie ten. Nie będziemy po prostu, widzowie, się walić z tym. Nie robimy powerboxów, potem zobaczycie, o co chodzi z powerboxem. Trochę będzie głośne, widzowie, nie będziecie nic słyszeć. Dobra, już widzowie i teraz kradniemy oczywiście, o. Już widzowie, zrobiliśmy tutaj. <laughs> Troszeczkę rozwaliliśmy wszystko. Tutaj sobie postrzelamy dla... O, zabiłem zwykłego, kurczę, przepraszam cię. Bardzo serdecznie. Weźmiemy torby i... <laughs> Torby bierzemy, widzowie, i szybko kradniemy. No to nie jest, widzowie, proste. Właśnie dlatego
Tam przed dealera nasz torby.
nie chcemy, żebyście robili takiego speedruna, bo to jest takie trudne. Patrzcie, ile tego jest w ogóle swoją drogą. Jeśli się będziecie zastanawiać, czemu jak kradniemy tyle tego, zaraz w sumie zobaczycie. Ej, to jest nierozbite? A nie, rozbite. Myślałem, że nierozbite, ja to wziąłem. I zaraz zobaczycie i wam coś zaraz powiemy. Jak to wszystko ukradniemy, to wam coś powiemy. Bo nie wiem, czy to zauważycie, ale będzie pewnie coś dziwnego zobaczycie coś. Kurczę. No to za chwileczkę. Uważajcie, żeby wam nie wypadło nic z torby, widzowie, oczywiście też. No dobra, to zabrałem.
Ja się przejdę do sejfu.
Ale ty będziesz kradł ze sejfu?
No.
Ale nie, bo to będzie w następnej części. Dzisiaj nie robimy. Znaczy teraz nie robimy. Godzinę po zrobieniu odcinka będziemy robić dopiero safe po wstawieniu. I patrzcie, widzowie, widzicie? Tyle rzeczy, jak pewnie się zastanawiacie. Czemu tyle rzeczy wziąłem i dlaczego to jest warte tylko 5000, skoro to byłoby warte w prawdziwym życiu z 20 no, tysięcy dolarów nawet. Jeśli każdy pewnie kosztuje po 2000 złotych, czy coś tam, coś tam, dolarów, czy coś, to macie. Jak coś, to są po prostu, widzowie, podróbki.
Dobra, ja ci myślę,
Widzowie, to są po prostu podróbki w tej grze, to są podróbki tych złotych rzeczy. Tak, skąd wiem? No wiem od pewnej osoby, że to są po prostu podróbki.
Te rzeczy, wszystkie złote, stąd, oczywiście z tej mapy, to są podróbki, dlatego tak mało będziecie dostawać z tego. Więc musicie bardzo szybko okradać, żeby was policja nie dopadła oczywiście. Ale nas nie dopada, bo nie robimy powerboxów.
Dziwnie policja się jeszcze nie zjawiła.
Dlatego, że widzowie, jeśli nie chcecie, żeby się pojawiła policja, jeśli to już zrobicie, nie róbcie tych boxów, powerboxów się nazywają, powerboxy. Co to się podświetlają takie prostokątne. Nie róbcie ich, bo wtedy co jeden powerbox się pojawiają mocniejsze te ochroniarze i po prostu trudno będziecie mieli pokonać, nie? W następnych mapach nie, w tych mapach tego chyba nie ma.
A zwłaszcza po trzecim i czwartym powerboxie.
A w tych mapach chyba nie ma tych byków, nie? Bo są takie byki, widzowie, co po prostu są tak silne, że musicie je strzelać, chyba z 50 naboi zużyjecie, jeśli w ogóle nie wiecie, jak to zrobić. Z 50 naboi zużyjecie, żeby ich pokonać, nie? Na pewno 50, no, znaczy 50 naboi, jak nie wiecie, jak pokonać. Oczywiście w ręce to jest ich słaby cel, więc
A co do powerboxów, to mogę wam powiedzieć, że w kasynie jest ich praktycznie 13.
no i w Black Diamond Casino, które jest bardzo trudne, sam powiedział, 2 godziny aż to robił. No to wiadomo, dużo pewnie ich z tych powerboxów, więc nie próbujcie, bo pewnie będzie cała fala tych byków, nie?
Będziecie musieli wydać prawdziwe 3 dychy na grę.
No, jeśli chcecie jedną, nie, to dwie dychy macie, 20 zł to macie jedną rzecz, w sensie jedną mapę. Żeby mieć dwie mapy 40, no i te różne tamte.
Ja tylko kupuję.
Ogólnie to wam, nie wiem, czy polecić wam kupować te mapy, ale to jak chcecie, widzowie. Black Diamond Casino jest pewnie dobre, sam wie on, czy są dobre.
Ja będę raczej kupował największą paczkę, jaka jest dostępna, jeśli chodzi o hajs tutaj w grze.
I on...
Jak będę miał hajs, bo niedługo idę do pracy i będę miał też hajs, więc będę kupował największą paczkę,
No widzowie, dyń, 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 a nie da się dyń, dyń. Dobra, i to widzowie, o patrzcie, o i tutaj ostatnie ostatki, dosłownie.
żeby móc kupić trochę paczkę.
O widzicie, to już wszystkie chyba będą rzeczy. O, tutaj jeszcze jedna. Tutaj wsadzamy na szybko, widzowie. Tutaj bierzemy torbę całą. No dobra, to już weźmiesz w ręce, nie? I widzowie, idziemy, biegniemy do naszego tego wana oczywiście, które będziecie mieli, do którego musicie być.
A tu...
Ile osób jest, gracie, tyle osób musi być w tym wanie, żebyście mogli skończyć oczywiście. 26 koła macie total take tutaj na górze po prawej. Tutaj oczywiście macie ile potrzeba. Tam już idzie nasz mroczny mrok, idzie. No i to chyba by było na tyle, widzowie, no. Już masz wszystkie? To by było chyba na tyle. Tutaj klikacie oczywiście przycisk end.
Tak.
Minus 5000 dostaniemy za cywiliana. Niestety kliknąłem, znaczy kliknąłem przez przypadek przycisk i przez to on zginął. Więc nie zastrzelajcie lepiej tych zwykłych. I to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach w ogóle, czy wam się podobało i czy chcecie takie odcinki. No i to w sumie było na tyle, nie? Mrok? Za godzinkę od wstawienia będziecie mieli drugą część jubilera, bo nam się gra w ta podoba, nie? Więc możemy zrobić. I jak chcecie, jak się skończy, to może z kolegą drugim, trzecim w sensie, zrobimy grę Prison Life. Ale to dopiero jak skończymy tą część. Chyba że będziecie chcieli w trakcie, jak będziemy nagrywać to. To by było na tyle. Pa, pa.